Już manko, z tej strony Damian, to nasz kolejny nasz miły materiał. Dzisiaj gramy Start 3D. Gramy sobie. Teraz mamy spinkę, musimy zrobić.
W wodzie między ziemniakami. Uuu.
Myślę, że zostawicie, taka będzie nowa seria. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. <clears throat> Żeby było, wiecie, tak. Rozumiecie. Dobra, już tam się loguję. Kontynuuję cały czas Minecraft, Minecraft, Minecraft. Teraz trochę, wiecie. No tu mamy ją, wieśniaka sobie pije, kurde. Cebulka trochę tutaj. Trochę. Dobra. No to wiecie gdzie? Ona gdzieś tam poszła.
Tu jest czerwone, dobra, podążam za czerwonym, ale chodziło o to, żeby zejść tam w dół, tu jest czerwone.
W piecyku siedzi. My wyjdziemy, bo ona pewnie wyjdzie na ten.
No dobra, sprawdźmy jeszcze czerwone. Tu też jest czerwone.
Wyjdzie na ten X.
Okej, tu miałam przejść chyba dołem.
A tarasik.
Jest czerwony. Dobra, idziemy, idziemy, kochani, idziemy. Wow. Ej, tu jest czerwony, ale gdzie jest dalej?
Dobra, tu. O fuck, no tu idzie.
No i ja nie widzę. Okej, tam jest czerwone.
O fuck. Uff, się przestraszyłem, wiecie.
O, słuchajcie, ej, ale to jest mega taka zagadka trochę, trzeba to rozwiązać. Co tam jest?
Tu mamy spinkę.
Tu też jest czerwone. Tam, o, tam jest. Okej. Tu też widzę coś się wbija czerwonego. Ej, no mega. Dobra, a gdzie jest następne? Tam! Kurczę, to muszę stąd zejść. No oczywiście muszę spaść, bo to by było, jakbym nie spadła.
Dobra, uciekamy.
Okej.
O nie, nie, o nie!
Idziemy.
O nie, już bym prawie zrobił. Widzieliście co? Masakra, kurde. Już bym to zrobił. Więc z tych drzwi akurat ona wychodziła. Masakra. Dobra, to jeszcze raz. Dobra, no to jeszcze kolejna próba. Ja za super w to nie jestem, ale okej. Stawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Pisajcie, żeby z kamerką nagrywać. Pomyślę jeszcze, spokojnie pomyślę. Może kolejny filmik będzie, jak jakoś nie chcę się pokazywać bardzo na kamerce, ale już wy tak narzekacie, to może zrobię.
Dobra.
Ale to jest ten...
<clears throat> Może jakoś to wiecie. Jakoś to mamy się uda. No, dobra. No, tam pewnie już leży. Żeby ona na górę, to byśmy byli na spokojnie. No bo na górze to by było na spokojnie byśmy robili to.
Tutaj.
Dobra, lecimy, lecimy.
No to co, wchodzimy dalej.
Będziemy tracić czasu.
Jejku, ciekawe, co to będzie, ale to oni będą tutaj zwiedzać.
Dobra, nie będziemy tracić czasu.
Nie, no tutaj chyba nie chyba, ale czerwony klocek.
O fuck, co się stało? Co się stało? Co się stało?
Okej, idziemy dalej. Jejku, się nie dziwię, że on tu wszędzie wlatywał. To jest tak wysoko, ale jaki widok. Patrzcie, jaki widok.
Ale ona od razu będzie mi łapała.
Całe
Widzicie, widzieliście to, że...
Dobra.
No bo zepnąłem na ten, to ona od razu...
Tutaj,
Czekaj, pokażę na was taki lifehack, jak bardziej zrobić,
tutaj mamy o,
jak szybciej, ale nie wiem, może w tym następnym odcinku na was, na tą grę zrobię lifehack.
serduszko.
Ale naprawdę jestem słaby.
Nie mogę tak zobaczyć ten...
Kiedyś to tak leciałem z tym, a teraz naprawdę. Jakoś dziwnie ja to robię.
Yeah! Chyba najlepszy prezent, jaki od niego dostałam. Ej, naprawdę, no bo wiem, że to
Nie wiem. No słuchajcie, trzeba to wiecie. To pierwszy odcinek to trzeba się rozgrzać. Wiecie. Weźcie, dajcie jakąś łapeczkę, subskrypcję, żeby mnie motywować do nagrywania. Kiedy waliliście, to było wcześniej szybciej odcineczki. Było lepiej. Może jutro z Minecrafta się pokaże odcineczek. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, wszystko zobaczymy. Jak to będzie, zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy, jak to widzowie będzie. Jest, ona na górę poszła. Fart.
wam się podoba.
Kompletny.
Mega podoba. Dobra, ale ja bym zobaczyła, co jest jeszcze do góry.
I lifehack, widzicie? No lifehacka nie zrobimy. O fuck.
Bo jestem ciekawa, szczerze, to w ogóle chyba nie jest ostatnie piętro, prawda?
Tu jest dopiero okno otwarte. No i to ten minus, że opóźniam się z czasem.
Chyba nie. Dobra, złożyliśmy ten jeden klocek. A nie, oddajmy go, bo chyba trzeba coś.
Ale jak wyglądasz, wieśniaro?
Okej. I schodzimy do góry. Ja chcę zobaczyć, coś tam jeszcze jest. O, nie chcę spadać, nie chcę spadać.
Nie gadaj, że już schodzisz.
Jakbym tutaj spadła. O nie, o nie! Jejku!
Jakbym tutaj spadła, to bym się prawdopodobnie zabiła, więc nie chcemy tego robić.
Dobra, zostawcie łapeczkę w górę. Co ja tu robię?
Wejdźmy trochę do góry.
Masakra. Dobra, uciekamy.
Tu jest bezpiecznie.
Uciekamy, prędzej.
Są jakieś skrzynki, albo jakieś rzeczy, albo jakąś, wiecie, zapasowe mieszkanko, nie wiem.
Dobra, uciekamy. A, musimy uciekać, wiecie?
Bo wiecie, mi by się normalnie nie chciało tutaj wchodzić, więc może coś by tu sobie zrobił.
A, jest!
O, tutaj ziemia? Ziemia?
Się udało!
Chodźmy dalej zobaczyć. Ja to tylko dla widoku, naprawdę.
O, się udało, widzowie.
Ja normalnie mam trochę lęk wysokości i zobaczymy
Oh my god.
A my udało
Się udało, powiedz na widzów.
Chodźmy. O, wysoko!
na mnie, jak ja miałem po policji.
O Boże, widzę.
Ja tąpiłem na ziemi.
Łuki.
Tak, tąpił.
No.
Siedem potów wodą
Dobra, jeśli nam się spodobał odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i luwa.